A dzisiaj zagramy w Marvel's Avengers, czyli przygodową grę akcji osadzoną w, jak to sugeruje nazwa, uniwersum Marvela. My dzisiaj skupimy się na trybie współpracy, nazywanym tutaj multiplayerem, w którym można bawić się naraz nawet w czteroosobowej grupie. Dostępne postaci to m.in. Thor, Iron Man, Hulk, Kapitan Ameryka i Czarna Wdowa. A jeśli jesteście zainteresowani kupnem tej gry, to link standardowo będzie w opisie. A póki co zapraszam do oglądania, jak wygląda ta gra. Ja Iron Man, ty Hulk, ty być duży człowiek.
Ty, a nie przebieramy się na start?
Co?
Nie przebieramy się, bo to jest szafka z ekwipunkiem. Możemy się przebrać jeszcze.
No nie masz, to ja nie mam nic w wyposażeniu już.
Co ty gadasz?
No.
Rzeczywiście, nie mamy nic. Trzeba coś zebrać.
No, musisz odblokować.
Co ty na to, żeby jakąś misję tutaj... Piu, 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 piu!
A tam leżysz wywalony w ogóle.
Taki jestem.
Taki jesteś Hulkuś, tak?
<laughs> O, dawaj, panie żelazo.
Witam panie hełm bojowy, witam cię serdecznie, siemka.
Siema, gdzie jesteś? Który ty jesteś? A to ty jesteś taki ziomek.
Taki niby chudy, ale zobacz, jaki bojowy, cia!
No dobra, pa, jak ci zawalnę. Myk. Ej, ty masz tutaj przeloty i tak dalej.
No easy! A to możesz pewnie skakać.
Kurde, no ja mogę tylko skakać, ale nie tak wysoko.
<laughs>
Ja mogę się wspinać jak małpa.
Ale nie tak wysoko. Dron plagi! Bam!
O!
Dobra, za mały zasięg był.
Kamieniem go!
U ciebie, <laughs> co? Hamulcem?
Patrz, jak kamieniami rzucam! Myk!
Ja ci zdejmę te latające jak coś. Najpierw.
Ja chciałem jednego. Dobra, ja biję łapami.
Halo, nie w tą stronę, proszę, Iron Man. Muszę zejść ci pomóc trochę. Muszę naładować energię.
O, się wkurzyłem, stary.
Wow! Przyszła tu wdowa. A, uważaj!
Myk!
Wybuchające coś. Dobra, latające zdjęte są. Easy.
Wow, jaka ta postać jest super! Uuu. <laughs> Ja głazami rzucam, stary, to jest totalny kozak!
Dobra, zdjąłem ci te wieżyczki. No to pięknie, no jakby...
Myk! Kamieniem!
Aż idę ci powspółpracować z tobą.
A, tylko kamyczkami rzucam. A teraz biję pięściami.
Bam.
Jakie to jest super!
O! Coś wypadnęło. <laughs> Haha, dziękuję.
Co ty i ten masz?
No jasne. Słuchaj, musimy tutaj coś zrobić jeszcze. Ała, tylko na...
Ty, wieżyczka! Myk!
Dobra, jadę po nią.
Kamieniem!
Jadę po nią.
Nie, ja jej dałem kamienia. Spokojnie.
Co, już?
No, kamyczkami rzucam. Myk!
Tu.
Myk! Ej, w ogóle co mamy tu robić?
Słuchaj, musimy to rozwalić. Musimy to rozwalić.
A, to dobra, spoko, nie ma problemu.
Bam! Ale was tu porobiłem.
Myk, myk, myk. Czym mamy to rozwalić w ogóle?
Łapami. To znaczy, ty masz wielkie łapy, więc powinieneś być w stanie, wiesz, rozwalić to całkiem szybko.
Nie, ja nic temu nie robię. Co tam się dzieje? O Jezus!
O! Muszę uważać. O, dzięki, dzięki za wsparcie.
No.
Dobra, otworzyliśmy.
Ta jest otwarta.
Ja. O! Słuchaj. Musisz mnie podnieść, albo wdowa mnie tutaj będzie dotykała. Dobra, wdowa jednak mnie podotykała.
O! Ale to jest turbo OP, stary. Moje spele.
Aż tak?
<laughs> Ja mogę przebiec przez środek wszystkich.
Niezłe spele. Dobra, sklepaliśmy go, easy.
No, katalizator zasobów i komponent wyposażenia dostaliśmy. Musimy zaraz to sprawdzić, jak będzie spokojniej. Jeszcze tutaj jakieś rzeczy leżą, więc zbieraj.
Dobra, tamtego dobiłem, nie ma problemu.
A, symulator.
Boom, boom, boom.
To jeszcze B zostało.
Uważaj, lecą kolejni.
O nie, przyszli! Słuchaj, to się robi tak, Krystianku, patrz. To się robi szybciutko. Podchodzisz do takiego delikwenta i robisz...
Bang, bang, bang.
O, to jest, tutaj jest duży, to akurat ci pokażę. Chodź tu, obok B.
No jestem, no, słucham.
I teraz...
O kurde.
<laughs> O, to jest posrane, to jest świetne.
Jesteś szalony jakiś, wiesz? Ta strefa wygląda na dużą. Na bardzo dużą. <laughs> Ty z tym kamulcem popylasz.
Dobra. Ja z kamulcem.
<laughs> Piękny kamulec.
Ja kamyczkiem przed siebie. Myk, double killek.
Dobra. Dobra, pomagam tutaj tej naszej. Bang, czarna wdowa. Dobra, coś tu jeszcze we mnie strzela, czy mi się wydaje? Tak, jeszcze coś tu we mnie strzelało. Ten dron. Boom. Słuchaj, bo tu jest ciężki boss do zrobienia jakby.
Wieżyczka jeszcze. A, dobra, wieżyczka już leży. Chociaż?
Dawaj, jak chcesz nam pomóc, to dawaj. O, o! Krystianek, suwaj się.
Idę. Leci kamień! Leci drugi!
Ciu!
I trzeci!
Zdjęliśmy go.
Zbieraj itemki, zbieraj itemki. Halo, Krystianku!
Co tam?
No wbijaj! Iron Man!
Wbijam, wbijam, spokojnie. Bam, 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 bam.
A, to mój. Dobra. Myk.
O kurde, jak małpa jakieś dźwięki w ogóle, co tam się dzieje?
No i co? <laughs>
Nie, nie, nie mówiłem o tobie w ogóle.
A, to miło.
Bam, finisherek. No, easy.
<laughs> Co jest? O nie, dron mnie do ziemi wziął.
O.
Kamyczkiem cię, kolego.
A! Bum, bum, dawaj Torek, lecimy go. Słuchaj, musimy jaskinią lecieć, wiesz?
Taki ten. O kurde, to czekaj, to ja już zapierdzielam.
No, jaskiniowi bracia.
Jaskiniowi bracie. Ja jestem bardziej taki australopitek. Neandertalczyk trochę. Ej, skrzynia z wyposażeniem gdzieś tu jest.
Bam.
Ijo, ijo.
O, ała! Zostałem zestrzelony. Ej, ty, panie kamulec.
Co?
Tutaj.
Ja się biję z 10.
Właśnie ała! O, o. Coś tu jeszcze, o właśnie, dronik. Słuchaj, gonią cię.
No niech mnie gonią.
Pomogłem ci.
To dobrze, o to chodzi. Jak to wrogowie namierzeni? Czemu ty się już klepiesz, panie Gilathiss?
Ja się nie biję, halo.
A chciałeś.
Mogę rozwalić im komputery wszystkie, będą musieli kupić nowe karty graficzne.
Aż taki niemiły?
Tak. Słuchaj, bo to na dole tu musimy wejść.
Dobra, gdzie włazimy?
Tu. Tylko musisz mi pomóc odkryć jak.
Tutaj są czerwone światełka, ja myślę, że one muszą być zielone. O! Co teraz? <laughs> A!
Gdzieś ty poleciał?
No koło ciebie jestem, nie widzisz? Myk!
Jesteś dziwny, dziwnie latający.
Da, to jest jakaś zagadka logiczna, pa. No nie, nie kamień.
Ciekawie.
Au! <laughs> No nie mogę.
Wiesz co, chyba nie o to chodzi. Dobra, nieważne, możemy pójść dalej.
O, co ty tutaj dasz, wieżyczko, siema?
Wieżyczki są niemiłe.
Prawda, +1. Dobra, leci ta wieżyczka.
Pum, pum, pum.
Myk. Myk.
Pum, pum.
Myk.
Dobra, zrobione. Trzeba męskiej dłoni chyba.
Klikaj.
Tylko takiej powolnej.
Prawej.
O, dobra, jest. Ping, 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 pong. Dobra, ja mogę strzelać z dystansu.
Dobra, wkurzyłem się.
O ku...
<laughs>
Okej. Ja tu ich strącam spokojnie.
O Jezu, jaki młyn! Ej, to jest bardzo duży młyn!
Tylko taki młynek.
Nie, to jest młyn, młynisko, San Francisco.
Młyn młynowaty, tak?
O nie, ale dostałem pierdziel. O nie, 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 nie. O, dobra, masz tego spela, uff.
Dostał, dostał, tak.
No nie, kolejny!
Spela.
Ile ich tu jest? No co? Ej, ja mam low, ja idę się wyleczyć. Dobra, ej, kamieniami, dobra, gościu! <laughs> Nie mów, że padłeś.
Potknąłem się, w sensie twoja masa była zbyt mała albo zbyt duża.
Dobra, dobra, na odległość dziada.
O, witam! Chcesz się bić?
Ja nie mogę. Ej, kolejny!
Chcesz się bić, Puzonik?
O nie! Uuu, ja myślałem, że to ten kolejny, to ty!
Trochę za późno to włączyłem.
O, w dupę. Ale fajne.
Wejdę tu w ogóle? <laughs> Chyba nie. <laughs> Jestem w środku, dobra. Czekaj, wklepuję swoimi małymi palcami. Dlaczego czuję, że to wszystko wyskoczy stąd?
Nie musisz niszczyć eksponatu.
Ale mogę, tak?
Ja muszę.
O, mamy kolegów.
Dobra. To tacy pół koledzy, takie amatorzy.
Tacy półkoledzy.
Pa! Ty ile dronów!
Takie półdrony latające.
O!
A mogę na przykład strzałem rozwalić? Mogę rozwalić strzałem? Okej, wszystko jasne.
Ma ziomek.
Siema, czemu biegniesz tak szybko? Halo?
Bo się wkurzyłem.
Dobra, ja tego syntoida tu załatwię. Rozwalę wszystkie komputery. Słuchaj, ja tu jestem mistrzem, mam 700 IQ, wbijam.
Klepuj hasło. O!
Jesteśmy.
Gdzieś chyba będziemy, a nie jesteśmy.
Uuu. Tamten tak jakby trochę schodził na niewidzialnych schodach jeden.
Cutscenka.
Co?
W pierwszych celach musimy...
O Jezus! Zamroczenie. No rzeczywiście jestem całkiem zamroczony. Jak Rafał Mroczek na przykład.
O, dokładnie, chyba tak można być zamrożonym. Ej, no ale ja tutaj zniszczyłem tarczę, możemy tutaj wejść to poniszczyć.
Pum, pum, pum.
Niszczcie to!
Co mamy niszczyć? Halo?
No, wyłączyłem tarcze, które robiły...
Z drugiej strony, halo, z każdej strony.
Ja zaraz wyłączę drugie i takich 3 o 4 rozwalić.
Dobra, lecimy, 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 lecimy.
Dobra, ostatni, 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 ile ja lecę kolejny wyłączać. Dobra.
Dobra, nice. Bam, lecimy. Witam, widzę, że przyszedłeś z tej samej strony co ja.
Tak, tak, tak. Nieważne, musimy to kończyć jak najszybciej. Dobra, ja wskakuję już.
Witam naczelnego adepta. Dawaj tu do mnie, tchórzu. Strzały. O, spadł na dół, halo! Proszę nie uciekać.
Mam trójkę.
Odsuń się, syn ten, syn, już sam nie jestem w stanie tego powiedzieć nawet.
A, no czemu mnie bije jakiś ziomek z tarczą? Poszłaty.
Dobra, rozwalam ostatnie.
Dobra, lecę już czwórkę odpalać.
Bejam, zrobione. Pum, puf, ale zrobione. Jadę do ciebie.
Jedź do celi, do celów.
Proszę się odsunąć, ja tutaj mam cele.
Myk.
Ja tu mam inne cele, dziękuję.
Ja tu mam inne cele, proszę pana.
Słuchaj, bo mnie tu czwórka już atakuje, wiesz? Dobra, witam.
Dobra, dobra.
Dobra, lecimy. Nie mogę się ruszyć.
No bo koniec!
Woo!
Misja ukończona!
Misja ukończona. Nagle wszystkie roboty zniknęły.
Dokładnie tak to wygląda.
Jesteśmy najlepszymi graczami w galaktyce.
Czy my właśnie uratowaliśmy świat?
Kurde. 90%, proszę pana. No powiem ci, że poszło nam to jak z płatka.
No, jesteśmy nieźli.
A teraz czas na małą herbatę i druga misja.